Dzień, w którym Cristiano Ronaldo strzelił hat tricka podczas historycznego zwrotu akcji, szokując cały świat, był niesamowity. Ten niesamowity mecz odbył się dwunastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku w starciu pomiędzy Realem Madryt a Wolfsburgiem w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Wtedy Real przegrał pierwszy mecz zero dwa, więc musiał wygrać ten mecz z przewagą trzech goli, aby móc zakwalifikować się do półfinału. Wyglądało to na zadanie prawie niemożliwe, ale nie, gdy na boisku jest zawodnik o imieniu Cristiano Ronaldo. Sędzia zagwizdał na początek gry, która rozpoczęła się intensywnie. Real Madryt jako pierwszy ruszył do ataku. Już w trzeciej minucie, gdy Benzema otrzymał piłkę w prawym rogu, minął obrońcę i próbował centrę, ale piłka została zablokowana przez obrońcę przeciwnika. Następnie Marcelo zebrał piłkę i ponownie podał do Benzemy, który próbował strzelić, ale jego strzał ponownie został zablokowany. Teraz przyszedł czas na Cristiano Ronaldo. Około piątej minuty portugalski as otrzymał piłkę w ataku i próbował przebić się do pola karnego, ale obrona Wolfsburga była czujna i zatrzymała postęp. Ronaldo postanowił więc wykonać centrę z drugiej strony do Toniego Kroosa, który również został przyciśnięty, a piłka wyszła na aut. Podczas rzutu rożnego Sergio Ramos poderwał się do główki, odbijając piłkę, która uderzyła w poprzeczkę i wyszła na linię końcową. Chwilę później Real Madryt ponownie zaatakował, z Modriciem wykonującym zaplanowany ruch po lewej stronie i próbującym centrę do Cristiano Ronaldo, który był w środku. Jednak obrońca Wolfsburga pojawił się i przechwycił podanie. Początek gry był całkowicie zdominowany przez Real Madryt. Wydawało się, że w każdej chwili może paść gol. I dokładnie to się stało, gdy zegar zbliżał się do piętnastej minuty, a Carvajal przechwycił przeciwnika na środku pola. Pobiegł z całą swoją prędkością i zbliżając się do pola karnego, wykonał centrę do Cristiano Ronaldo, który był dobrze ustawiony i nie zmarnował okazji, umieszczając piłkę w siatce. Ten gol C R siedem, zdobyty już w piętnastej minucie gry, bardzo podniósł ducha kibiców Realu Madryt, którzy musieli nadal wierzyć, że Cristiano Ronaldo strzeli więcej goli i zapewni awans w mistrzostwach. Mniej niż minutę później Real Madryt podjął kolejną próbę z Carvajalem, otrzymującym ponownie piłkę w lewym rogu i centrą do Ronaldo, który miał główkować. Ale zanim piłka dotarła do portugalskiego gwiazdora, podanie zostało przechwycone przez obrońcę przeciwnika, a piłka wyszła na linię końcową. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. Ale Cristiano Ronaldo był zdeterminowany, aby strzelić więcej goli w tym meczu. I właśnie wtedy, w szesnastej minucie meczu, podczas rzutu rożnego, portugalska gwiazda wysoko wyskoczyła, aby uderzyć głową piłkę i zdobyć swojego drugiego gola w meczu. W tym momencie stadion eksplodował z radości z tego, co właśnie zrobił Ronaldo. Zaledwie przed siedemnastoma minutami gry już miał na swoim koncie dwa gole w decydującym meczu Ligi Mistrzów. Cristiano Ronaldo ponownie pokazywał światu, dlaczego jest uważany za najlepszego wszechczasów. W dwudziestej drugiej minucie Wolfsburg próbował odpowiedzieć doskonałym długim podaniem do Draxlera w lewym rogu. Numer dziesięć z klasą przyjął piłkę i próbował minąć Carvajala, który faulował, by zatrzymać postęp akcji. Faulem zajął się Draxler, który próbował centrę, ale piłka została przechwycona przez bramkarza Realu Madryt. Po ciężkim początku Wolfsburg obudził się i zaczął atakować. W dwudziestej szóstej minucie, po wymianie podań w ataku, Luis Gustavo spróbował strzału z dystansu, ale uderzył zbyt słabo i bramkarz Realu łatwo obronił. Blisko dwudziestej dziewiątej minuty Real Madryt wrócił do ataku po przechwyceniu podania na środku, a Benzema otrzymał piłkę w ataku. Numer dziewięć. Realu stanął przed obroną przeciwnika i zbliżając się do pola karnego próbował strzelić na bramkę, ale bramkarz Wolfsburga wykonał dobrą obronę. W trzydziestej minucie Wolfsburg otrzymał złe wieści, gdy ich główny gracz, Draxler, poprosił o zmianę z powodu bólu, a na jego miejsce wszedł napastnik Max Kruse. Chwilę później Real Madrid ponownie przycisnął obronę przeciwnika, z Garethem Bale'em wykonującym wymianę podań i otrzymując piłkę z przodu, aby spróbować centry. Jednak obrona Wolfsburga była czujna i uniemożliwiła dotarcie piłki do pola karnego. W trzydziestej drugiej minucie Wolfsburg próbował odpowiedzieć długim podaniem do Krusa, który właśnie wszedł na boisko. Jednak, kontrolując piłkę, stracił równowagę i zmarnował świetną akcję ofensywną. Wolfsburg kontynuował nacisk, aż niemal zdobył gola potężnym strzałem Luisa Gustavo z dystansu. Ale bramkarz Realu Madryt był czujny przy tej akcji i wykonał doskonałą obronę. W trzydziestej siódmej minucie Wolfsburg stworzył groźną akcję, gdy Schürrle, umieszczony w lewym rogu, zacentrował piłkę do pola karnego. Bruno Henrique, będąc w dobrej pozycji, próbował skończyć akcję pierwszym strzałem, ale nie trafił w piłkę tak jak chciał. Próbując ponownie strzelić, natrafił na już zreorganizowaną obronę przeciwnika, która zablokowała jego strzał, wysyłając piłkę na aut w kierunku linii końcowej. Tuż przed końcem pierwszej połowy, w czterdziestej drugiej minucie, Wolfsburg znów przysporzył kłopotów obronie Realu, centrując piłkę do Schürrle, który strzelił z pierwszej piłki, ale został zablokowany przez obrońcę przeciwnika. W ostatniej akcji pierwszej połowy Real Madryt przeprowadził atak z Toni Kroosem wykonującym dośrodkowanie z rzutu wolnego do środka pola karnego. Benzema, który był dobrze ustawiony, przyjął piłkę i próbował strzelić na bramkę. Jednak obrona Wolfsburga zorganizowała się i zablokowała strzał. Pierwsza połowa zakończyła się z dwoma golami Cristiano Ronaldo, ale potrzebował on jeszcze jednego, aby zapewnić swojej drużynie awans. Druga połowa rozpoczęła się od ataku Realu Madryt, który szybko wywalczył rzut rożny w pierwszych minutach. Po dośrodkowaniu Ronaldo, który był dobrze ustawiony, przyjął piłkę i strzelił z pierwszej piłki, ale obrońca przeciwnika zablokował strzał, a piłka poszła na linię końcową. Około czterdziestej dziewiątej minuty Real Madryt ponownie zaatakował, z Carvajalem otrzymującym piłkę w prawym rogu i próbującym centrę. Jednak nie było nikogo dobrze ustawionego, aby przyjąć piłkę, która została przechwycona przez obrońców przeciwnika. Cristiano Ronaldo, który był nieco niewidoczny w grze, to była jego chwila, aby znów się pojawić. Około pięćdziesiątej piątej Minuty portugalska gwiazda otrzymała długie podanie w lewym rogu i ruszyła do ataku z całą swoją techniką. Gdy dotarł do pola karnego, obrona na nim się zintensyfikowała i upadł, ale sędzia nie odgwizdał faulu. W następnej akcji Toni Kroos próbował indywidualnej akcji i został sfaulowany blisko pola karnego. Do wykonania rzutu wolnego podszedł Cristiano Ronaldo, co mogło stanowić wielkie zagrożenie dla drużyny przeciwnej, gdyż ta odległość, około dwudziestu dziewięciu metrów, jest taką, z której już wielokrotnie strzelał gole. Portugalski as skoncentrował się na wykonaniu rzutu wolnego i strzelił z dużą siłą, ale trafił w mur i piłka poszła na linię końcową. Gra pozostawała intensywna, a w sześćdziesiątej piątej minucie doszło do kontrowersyjnej sytuacji. Podczas rzutu rożnego Sergio Ramos uderzył głową w piłkę, która uderzyła w wewnętrzną część poprzeczki, zanim została złapana przez bramkarza. Wyglądało na to, że piłka przekroczyła całkowicie linię bramkową, co wskazywało na możliwy gol. Jednak sędzia nie uznał tego za gol i zdecydował kontynuować grę bez przerwy. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie Wolfsburg zaskoczył obronę Realu podczas rzutu wolnego, kiedy Navas, będąc dobrze ustawiony, wyskoczył wysoko i uderzył głową w piłkę. Jednak bramkarz Realu Madryt zdołał obronić dobrze i zapobiec golu Wolfsburga. Po kilku minutach Real Madryt zorganizował akcję ofensywną z Marcelo, który zacentrował piłkę na pole karne. Wewnątrz Gareth Bale przyjął dośrodkowanie i szybko podał piłkę do Benzemy, który zakończył akcję strzałem pierwszą piłką. Jednak Benzema nadał strzałowi zbyt dużo siły, co spowodowało, że piłka poleciała daleko od bramki. Blisko siedemdziesiątej piątej minuty gry Real Madryt przeprowadził nowy atak, kiedy Modric przechwycił piłkę od przeciwnika w obronie i ruszył do ataku. Podchodząc do pola karnego, Modric został ostro zaatakowany przez zawodnika Wolfsburga, Luisa Gustavo, który został ukarany żółtą kartką. Do wykonania rzutu wolnego przygotowywał się Cristiano Ronaldo, który wyglądał na zdeterminowanego, aby nie zmarnować tej szansy na gol. Z intensywnym skupieniem ruszył do przodu i strzelił piłkę, która prześlizgnęła się przez środek muru obronnego i znalazła drogę do siatki, nie dając szans bramkarzowi przeciwnika na obronę. W tym momencie kibice Realu Madryt wybuchli radością z tego, co widzieli. Cristiano Ronaldo właśnie zdobył trzeciego gola w meczu, zapewniając swojej drużynie awans do następnej fazy turnieju w historycznym zwrocie akcji. Raz jeszcze portugalski as pokazał światu swoją niesamowitą zdolność do strzelania goli i zmieniania przebiegu meczu. Mecz zbliżał się do końca i wszystko, czego potrzebował Cristiano Ronaldo, to utrzymanie tego wyniku. Kiedy gra zbliżała się do końca, Cristiano Ronaldo zdawał sobie sprawę, że utrzymanie obecnego wyniku jest kluczowe. Dlatego dążąc do przerwania postępu przeciwnika, Ronaldo popełnił agresywne faule około osiemdziesiątej minuty meczu. To działanie skutkowało nałożeniem na niego żółtej kartki. Niedługo później Real Madryt prawie zwiększył wynik w kontrataku, z Pepe i Benzemą wymieniającymi podania i przebiegającymi całe boisko z piłką. Gdy dotarł wewnątrz pola karnego, Benzema próbował minąć obrońcę i zyskał przestrzeń, aby oddać strzał na bramkę. Jednak bramkarz przeciwnika zdołał dobrze obronić i zapobiegł kolejnemu golu Realu Madryt. Około osiemdziesiątej piątej minuty gry Real stworzył kolejną szansę na gol dzięki precyzyjnemu podaniu Garetha Bale'a w polu karnym. José, napastnik Realu, wykorzystał swoje dobre ustawienie, aby kontrolować piłkę, stworzyć dla siebie przestrzeń i oddać strzał na bramkę. Jednak bramkarz Wolfsburga wykonał kolejną skuteczną obronę, odbijając piłkę od bramki. Niewiele czasu minęło, a w osiemdziesiątym dziewiątej minucie Real Madryt przeprowadził kolejny kontratak z José otrzymującym piłkę w lewym rogu i podając do Bale'a w polu karnym. Numer jedenaście Realu przyjął piłkę, zyskał przestrzeń i oddał strzał na bramkę, ale bramkarz przeciwnika znowu dobrze obronił. W ostatnich minutach Wolfsburg próbował zareagować, ale nic z tego nie wyszło. Sędzia zagwizdał na koniec meczu, a Real Madryt wygrał trzy zero i zakwalifikował się do półfinału w turnieju dzięki spektakularnemu występowi Cristiano Ronaldo. W tym samym roku Real wygrał turniej, a portugalska gwiazda zdobyła swoją czwartą Ligę Mistrzów. A jeśli podobało Ci się to spektakularne wystąpienie Cristiano Ronaldo, to również spodoba Ci się dzień, w którym stanął naprzeciwko P S G i pokazał Neymarowi, kto jest najlepszy. Zaintrygowany? Więc kliknij na wideo, które pojawia się na Twoim ekranie i zobacz ten niesamowity mecz.